Gdzie idziemy?
Do pudełeczka.
Do pudełeczka, pudełeczko grudniowe. No szybko, idziemy, szybko. Asi, szybko. Asi, szybko.
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down.
Ja, ja, ja.
We stay up
Gdzie jest dwa?
Mamusiu, tu. Tu.
Tu jest dwa. Ojejku, to tutaj, Asieńko.
While we're dancing around the Christmas tree.
<laughs> O tak, i paluszkiem wypchnąć. Świetnie. O, już zjedzone.
Mikołaj.
Mm. Puste. Chowamy na jutro. Zamknij pudełeczko. Tutaj mamy kartki. A to są
Nie wiem.
naklejki na okno.
Tak, super. I przyklep całego. Trzyma się?
A ja znowu tą mamę.
Z dużym Mikołajem, co? Powolutku, powolutku. O.
I on jest tu w domeczku. Snowflake, snow, snowflake. Oje.
Syneczku, tylko to zostało.
Daba.
To już jest ostatnie. Co masz? Masz jeszcze jedną? Proszę. Brawo. To co, idziemy malować farbami?
Hmm. Zrobić choinkę.
Ozdobić choinkę.
Okej.
No tak, wypadałoby, żeby już drugiego grudnia mieć ozdobioną choinkę. Tatusiu! Pomożesz nam?
Tu się pomoże.
Tatuś jest specjalistą od lampek.
Tu się pomożesz, no. Proszę.
Asia wybrała sobie obrazek. Mamy patyczki, poproszę. I teraz pootwieramy.
O, to się pałki i gdziełki. I gdziełki się.
Nie, nie wiem. Tak malować nic tak. Bo jak się stanie ładny obrazek? Kropeczki co się robi?